The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks, zapraszam na kolejny poradnik ze stron przewodnika. Znajdujemy się w Hogsmeade e, i znowu koło sklepu e, z zabawnymi przedmiotami. E, tutaj między tymi beczkami ukrywa się jedna ze stron. Dobra, beczki piwa kremowego. Beczki te zawierają piwo kremowe, wielce popularny napój czarodziejów. Serwuje się je zarówno na zimno, jak i na ciepło. Zawiera odrobinę alkoholu, który zdaje się działać na skrzaty domowe znacznie mocniej niż na ludzi. Dobra, jeszcze pokażę wam na mapie, jak to wygląda. Yy, hmm, no i to by było na tyle. Dobra, z mojej strony, z mojej strony to wszystko, jeżeli chodzi o ten poradnik. Trzymajcie się, hej!